Przyjechaliśmy, zaraz będziemy nagrywać i tu mam Sinielnikowa, proszę bardzo, którego też omawiamy na Instagramie i tu mam zaakceptuj siebie, mam też kubeczki, mam koszyczek, mam wszystko, idziemy. <laughs> Jak wyglądam, jak się cieszę.
Ja nazywam się Olga Palka, tutaj Opal w kamerze, a ze mną dzisiaj Sonia Szramek-Karcz, Planeta Soni. Cześć.
Cześć, dziękuję Ci za zaproszenie.
To ja Ci dziękuję i będę Ci przajać, bo jesteśmy na Śląsku.
Ja, dziołcha, my się, my się dogadamy zaraz, ja. Bo ja badałam dwujęzyczność zamierzoną i jeździłam po całej Polsce do rodzin. To było bardzo fajne, bo wszyscy mówią, skąd ty znałaś tyle rodzin? No ja przyszłam do pierwszej, pamiętam w Tczewie i zapytałam, czy znacie jeszcze kogoś? No i powiedzieli, że znamy jeszcze dwie rodziny, które y, są, rodzice są Polakami, a mówią do dzieci po francusku, angielsku, niemiecku, czyli jakby od razu od urodzenia to dziecko jest skąpane w innym języku, który nie jest językiem natywnym rodzica.
Ty widzisz więcej, Sonia. Ja to też widzę w Twoich oczach, że Ty widzisz więcej. Ty rozumiesz gesty, które wykonujemy. Naszą, właśnie, właśnie, czy gestykulacja jest taka, czyli wracam do siebie.
Mm.
Ale kiedy był ten pierwszy moment u Ciebie w życiu, kiedy Ty doszłaś do wniosku, że hej, ja mam swoją planetę, ja widzę więcej, ja chcę więcej widzieć?
Dziękuję Ci bardzo, Olgo, naprawdę.
To ja dziękuję.
Mm.
Ja się bardzo cieszę, że po pierwsze Sonia mówi po śląsku.
Godą po śląsku.
<laughs> Godo, goda. Natomiast y, ja się cieszę, że są takie osoby, które są świadome, które się nie boją mówić pewne rzeczy na głos, którym nie zależy na odbiorze, na tych wszystkich algorytmach, tabelkach, tylko właśnie liczy się przekaz.
To znaczy, wiesz, no zależy, ale nie będę się tym niewolić.
To nie jest na pierwszym miejscu.
O, tak, tak.
Po prostu tak jak powiedziałaś w wywiadzie, że ty to robisz, bo czujesz taką potrzebę.
Także lajkujcie, udostępniajcie, wiecie, <laughs> niech algorytm nam sprzyja.
Yy, to tak, to na pewno.
Ale tak jak mówisz, to nie jest fokus na to.
To jest wymiana energii nasza, że my coś wam dajemy, a wy dajecie nam subskrypcje i lajki, bo to jest bardzo ważne, ale my tego nie robimy tylko i wyłącznie po to, absolutnie.
Ale my nie mamy i nie mamy oczekiwań, także jak nie, to luzik.
Nie mamy oczekiwań, to jest bardzo ważne zdanie, które dzisiaj padło w trakcie wywiadu. Wywiad jest bardzo różnorodny. Jak ci się w ogóle rozmawiało?
Na bogato było fantastycznie. Ale jak to się stało, że myśmy się nie znały, to nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie mam żadnych, ale tak miało być.
Miałyśmy się poznać w tym momencie.
Miałyśmy się w tym momencie poznać, moja świadomość jest y, wyższa niż była dwa lata temu, więc wydaje mi się, że to jest ten moment, kiedy po prostu to wszystko się miało wydarzyć.
Każdego z nas, wiesz, każdy dzień.
Także ci bardzo dziękuję.
Wszystko dzieje się, oj, dziękuję Ci bardzo.
No.
Wszystko dzieje się tak, jak ma się dziać. Tak? Wystarczy tak zaufać.
A Was zapraszamy do rozmowy. Jesteśmy bardzo ciekawi Waszego feedbacku, jak to z Wami zarezonowało. <laughs> Machamy naszemu operatorowi drugiemu. I dziękujemy Wam, że jesteście tutaj razem z nami i że poszukujecie prawdy i wiarygodności.
Ważne, żeby się buty załapały, Wojtek. Co ci mam powiedzieć? <laughs> Przepraszam, przepraszam. Słuchaj, będziemy iść na making of, a Wojtek, to mamy zawsze najwięcej, po prostu najwięcej. Właśnie pożegnałam się z Olgą i zdążyłyśmy zrobić sobie jeszcze ćwiczenie, ponieważ ja y, lubię ćwiczenia, lubię coś, co pozwoli doświadczyć ci, że to działa. I kiedy um, poprosiłam Olgę, żeby położyła dłonie i tak sobie stanęłyśmy, i tam możesz, Wojtek, dać migawki, coś tak. I ona mówi tak, i jakby to, co wyobraziłyśmy sobie, um, ja tylko powiedziałam, że to siada jakby na naszych dłoniach, że mam sobie, a ona mi to opisała dokładnie tak samo, jak ja to poczułam, czyli można w dłoniach wyczuć energię tego, co sobie wyobrażasz. Ja nie wiem, czy ja to jasno um, teraz tłumaczę. W każdym razie bardzo chciałam, żeby ona tego doświadczyła, że dziewczyna jest fantastycznie otwarta i, i czująca, to pięknie nam to wyszło i chodzi mi o to, że dopiero jak czegoś doświadczysz i poczujesz na własnej skórze, to możesz uwierzyć. Tak mam, więc ja się nie dziwię, jak ktoś w ogóle nie wierzy, mówi: Sonia, o czym ty w ogóle gadasz? No właśnie o tym. Nie wiesz, sprawdź. A co mam zrobić teraz? Mam iść tam? <laughs> Już możemy, tak? Przyjechaliśmy już do naszej siedziby, do naszego biura e, i zakończamy to spotkanie z Wami, tego vloga. Bardzo dziękuję, że oglądaliście i ja jestem zwolenniczką wychodzenia do nowego, do nowych ludzi i takie było właśnie to spotkanie bardzo piękne i myślę, że przy tym nowiu <laughs> nie ma przypadków, że będzie coś z tego dalej, coś bardzo ładnego. Dzięki. Już, już.